Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku programu Spod Wąsa Grochowskiego i te wąsy są dzisiaj po raz kolejny ze mną. Dzień dobry, witam panie prezesie.
Dzień dobry, witam optymistycznie.
Witamy optymistycznie jak zawsze.
Tak.
Panie prezesie.
Jakiś nowy program, tak?
<laughs> Słuchajcie, pan prezes jak zawsze zaskakuje. Tak, panie prezesie, to jest program o pana wąsach, więc dzisiaj o tym będziemy rozmawiać. Program Spod wąsa, czyli to, co nas najbardziej interesuje. Widzimy pana wąsy na co dzień, ale ciekawi nas to, co kryje się pod tymi wąsami, jakie myśli, jakie słowa, jakie historie związane z wąsami i z pana całym wizerunkiem, bo przecież te wąsy widzimy, podziwiamy już od wielu, wielu lat.
No tak, to wąsy te to moja żona wymyśliła.
Aha.
Znaczy jeszcze na studiach, ale jakby tą formę to żona, bo ja miałem kiedyś wąsy trochę dłuższe nawet. Miałem najwcześniej brodę. Znaczy z brodą się nie urodziłem, tylko dopiero później mi urosła.
Aha.
I broda była gdzieś do tego miejsca.
Naprawdę?
Tak. I później mi brodę wycięli, mam dokumentację i zostały tylko takie dwa wąsy długie. A później żona mi tak skróciła trochę, no bo się chyba wstydziła albo się śmieli, nie wiem. Już tak zostało jeszcze później na początku mi trochę przyciemniała, bo to są takie już białe teraz, ale się już pogodziła, <laughs> że jestem dziadkiem.
Czyli te wąsy to niezmienny symbol od wielu, wielu lat, już od studiów.
No, oczywiście, jak ja bez wąsów w ogóle zginąłbym chyba i nigdy.
No właśnie, wyobraża pan sobie siebie bez wąsów teraz?
No nie, chyba to.
Cały marketing grupy Arche ległby w gruzach.
Tak, tak, bo tak, myślę, że są wąsy i dopiero gdzieś za wąsami ja.
Mhm. No właśnie, już kolejny raz wspomina pan o swojej żonie. Musimy pańską żonę też tutaj zaprosić na kanapę. Czyli wąsy to pomysł żony.
No, tego typu, jak teraz już na całe życie, tak, no to kobieta no sobie jakby wybiera tak, tego partnera, czy męża, czy jak tam, i ona decyduje, jak on ma wyglądać.
Mhm. Tak. Mhm.
Teraz też mnie zostawiła, nie, bo już jest troszkę obojętnieje, <laughs> ale mimo A, to tak, maluję całkowicie, jak wstaję, tak maluję i do późna wieczorem, cały czas w swoim świecie jest.
Zostawiła pana dla malarstwa, dla obrazu. A czy żona namalowała pański obraz?
Ale tak, namalowała w swoim czasie.
Portret? Bo możemy podziwiać portret w Zamku Janów Podlaski, ale to nie autorstwa pani Leny.
To nie jest żony, tak. Tak, namalowała portret, ale czasem jak gdzieś tam żonie zalazłem za skórę, czy różnie byłem ten, zaniedbywałem żonę i się raz zdenerwowała i pocięła ten nożem.
Mhm.
Dobrze, że to nie byłem ja żywy.
O matko, dobrze, że może wyżyć się na sztuce.
No, że miała. No właśnie. On to jest tam jakoś poklejone, ale nie jest tak dobrze. Gdzieś on tam sobie stoi.
<laughs> No słuchajcie, dopiero rozpoczęliśmy rozmowę, a już się dowiadujemy takich rzeczy.
<laughs> Schowany.
Ciekawe, co pańska żona na to, jak będzie to oglądać.
A nie wiem, już <laughs> ja bym więcej powiedział, ale może tak, może innym razem, kolejnie tak, żeby tak stopniowo.
Najwyżej to się wytnie.
Bo jak przeżyliśmy te 40 parę lat, to jest bardzo cenne, jestem bardzo dumny ze swojej żony.
Tak.
Chyba już mówiłem, że nie zamieniłby na żadną inną na świecie.
Pięknie.
No, pani jest piękna, ale też moja żona.
Myślę, że... Ale żona najpiękniejsza.
Oczywiście.
Bardzo dziękuję za dobre słowo. Panie prezesie, no właśnie, ciągle te wąsy. Z pewnością te wąsy były powodem wielu ciekawych sytuacji, bo osobiście byłam świadkiem spotkania sobowtóra, kiedy rozmawialiśmy na dożynkach w Łochowie. Niesamowita sytuacja. Szukałam pana, by zrobić wywiad. Patrzę, dwóch panów Grochowskich.
No właśnie, jak zobaczyłem, że idzie od razu moje kroki do tego pana gdzieś, no byłem bardzo szczęśliwy, że się spotyka takiego.
Tak. Mhm. Mhm.
I on tak samo, no gdzieś tutaj wewnętrznie podobni jesteśmy, nawet nie tylko zewnętrznie, to zachwycony byłem.
Tak.
Prawdziwy, no tylko młodszy trochę <laughs> i bardziej przystojny.
Nie widać było. Chyba duchem. <laughs> Bardziej przystojny? A niech już pan sobie nie odejmuje.
Tak? No dziękuję.
Tak. <laughs>
No w każdym razie to było przeżycie, tak pamiętam, tak możliwe, że jeszcze się spotkamy, czy gdzieś, jak nie będę miał czasu, nawet teraz chciałem, bo jednego dnia mam dwie imprezy, no ale mówię, że sobowtóra przyślę do Mariusza Pujsza akurat.
Mhm.
A on mówi, nie, jego goście będą niepocieszeni.
No ciekawe.
A on, także okazało się, że Pujszo nie ma do siebie dystansu trochę, nie znałem go od tej strony. Myślałem, że on zupełnie na luzie też i będzie zachwycony.
Myślę, że chodzi o to, że twarz można pomylić.
I nie przyjął, także pewnie u niego nie będzie nikogo, ani sobowtóra, ani mnie, bo on był w drugiej kolejności.
Myślę, że twarz można pomylić, ale charakterów dwóch takich osobowości po prostu nie ma. A z panem Pujszo panowie przyjaźnicie się od kilku lat i myślę, że pan Pujszo wie, zna pana duszę. Dlatego nie chciałby tego sobowtóra, ale myślę, że w takich sytuacjach, gdzie trzeba po prostu pokazać tylko twarz, można.
No pewnie tak, ale zupełnie różnie, ale lubimy się.
<laughs> No właśnie, to przyciąganie.
A przygody z wąsem jeszcze pani chce, tak?
Przygody z wąsem, tak.
Dobrze, to taka pierwsza przygoda, właśnie wtedy miałem te długie i byłem jako młodzieniec chyba 13 w filmie Ziemia obiecana u Wajdy.
Tam bardziej jako statysta, nie?
Tak.
No i tam wielu było takich z wąsami różnych i na końcu, nie po dniu zdjęciowym, tam ta charakteryzatorka, nie, te wąsy zbiera wszystkim.
Świetnie.
I u mnie też podeszła i ciągnie, ciągnie, nie? Ja się wykrzywiłem, już mnie boli.
Czy prawdziwe?
Tak i dopiero później zrozumiała. Myślała tak, że to były tylko dla charakteryzacji.
Na potrzeby filmu.
No nie mało mi ten, no już myślałem, że nie wytrzymam, ale nic. No później przepraszała. Także to taka przygoda była. Z wąsami oczywiście teraz dostałem propozycję, żebyśmy logo firmy zmienili, żeby wąsy się pojawiły. To już i tak każdy będzie wiedział, o jaką firmę chodzi.
Tak, tak. Zresztą bywając w różnych hotelach, zwłaszcza w karcie menu, często jest mapa Polski oznaczona, są zaznaczone nasze hotele właśnie symbolem wąsów.
O, gdzieś tak.
Więc te wąsy powoli stają się symbolem, tak.
Właśnie już miałem propozycję, żebym sobie może ubezpieczył też.
<laughs> No tak, w razie jak ktoś zechce pociągnąć, czy prawdziwe.
No właśnie, albo mi gdzieś czy przysnę, czy co i to dopiero by było, no,
I wyrwą, albo nie daj Boże obetną.
to katastrofa, no nie mam.
Nie no, nie możemy do tego dopuścić.
A jeszcze chciałbym trochę podziałać.
Z pewnością jeszcze wiele przed Panem. To tyle na dziś spod wąsa Grochowskiego. Panie prezesie, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Liczymy na więcej i z pewnością jeszcze nie jedną rzecz odkryjemy spod tego wąsa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.
Dziękuję.